Archiwum Publiczne Magrathean.
Many millions of years ago, a race of hyper-intelligent, pan-dimensional beings got so fed up with the constant bickering about the meaning of life that they commissioned two of their brightest and best to design and build a stupendous supercomputer to calculate the answer to life, the universe, and everything.
Miliony lat temu rasa hiperinteligentnych, panwymiarowych istot miała tak dość sporów o sens życia, że dwie najgenialniejsze i najlepsze z nich stworzyły olśniewający superkomputer w celu rozwiązania zagadki życia, kosmosu i w ogóle.
Oh, deep thought.
O głęboka myśli.
We want you to tell us the answer.
Pragniemy, byś zdradziła nam odpowiedź.
The answer to what?
Na pytanie o co?
The answer to life, the universe, everything.
O sens życia, wszechświata i w ogóle.
We'd really like an answer.
Bardzo prosimy o odpowiedź.
Something simple.
I to w miarę prostą.
I have to think about that.
Muszę to przemyśleć.
Return to this place in exactly 7.5 million years.
Wróćcie tu, gdy minie dokładnie 7,5 miliona lat.
Is it finished? No, no, there's more.
Koniec? Nie.
They go back.
Wracają.
What, 7.5 million years later?
7,5 miliona lat później?
That's right.
Tak, żebyś wiedział.
They do.
Deep thought.
Głęboka myśli.
Do you have an...
Czy masz odpowiedź?
An answer for you? Yes, but you're not going to like it.
Mam, ale nie będziecie nią zachwyceni.
Doesn't matter, we must know it.
Nie szkodzi. Musimy ją poznać.
All right.
No dobrze.
The answer to the ultimate question
Odpowiedź na arcypytanie o sens życia, wszechświata i w ogóle
of life, the universe, and everything
brzmi
is 42.
42. 42?
Yes, I thought it over quite thoroughly.
Przemyślałam to dogłębnie.
It is, it's 42.
42.
It would have been simpler, of course, to have known what the actual question was.
Brednia. Byłoby łatwiej, gdybym znała pytanie.
But it was the question.
To było pytanie, arcypytanie.
The ultimate question.
O wszystko.
Everything.
That's not a question.
Wcale nie.
Only when you know the question will you know what the answer means.
Musicie znać pytanie, by zrozumieć odpowiedź.
Give us the ultimate question then.
Więc zdradź nam arcypytanie.
I can't.
Nie mogę.
But there is one who can.
Zrobi to kto inny.
A computer that will calculate the ultimate question.
Komputer, który wygeneruje arcypytanie.
A computer of such infinite complexity that life itself shall form part of its operational matrix.
Komputer tak nieskończenie złożony, że samo życie będzie bazą jego matrycy operacyjnej.
And you yourselves shall take on new, more primitive forms and go down into the computer to navigate its 10 million year program.
A wy przyjmiecie nowe, prymitywniejsze formy, by wejść do komputera i żeglować przez 10 milionów lat jego oprogramowania.
I shall design this computer for you, and it shall be called
Zaprojektuję go wam. Nazwiecie go